Podchodzisz do kogoś i mówisz mu, że zrobił coś źle. Jak ta osoba reaguje? Krzykiem, kłótnią i awanturą. W najlepszym przypadku nic nie powie i się na nas obrazi. Takie sytuacje się zdarzają cały czas. Na szczęście można tego uniknąć. Można subtelnie zwrócić komuś uwagę i uniknąć kłótni. Ja jestem Szymon ze szkoła wygrywania kropka p l, gdzie pomagam innym podnieść jakość swojego życia i w tym wideo opowiem o tym, jak zwracać uwagę innym w taki sposób, żeby wyjść z tej sytuacji w zgodzie. Zapraszam do oglądania. Wyobraź sobie sytuację, gdzie twój kolega ma robić prezentację i poprosił cię o to, żebyś ją zobaczył i zwrócił uwagę na to, gdzie on popełnia błędy. Siadasz wśród publiczności z notesem i skrupulatnie notujesz to, co robi twój kolega. Prezentacja jest fatalna. Kolega trzyma ręce w kieszeni, nie patrzy na widownię, tylko przez okno gdzieś tam sobie zerka i mówi zbyt cicho i bardzo szybko, że czasami nie można go zrozumieć. Po prezentacji twój kumpel pierwsze co robi, to podchodzi do ciebie i pyta się, jak było? Ty chcesz, aby kolega następnym razem wypadł znacznie lepiej, więc mówisz mu coś w stylu, wiesz co, mówiłeś zbyt szybko, twoja gestykulacja była strasznie chaotyczna, no i dodatkowo podczas prezentacji ważniejsze dla ciebie było to, co się dzieje za oknem, a nie twoi słuchacze. Jaki efekt uzyskałeś, mówiąc coś takiego? Zwracając uwagę tylko na jego minusy, dałeś mu bardzo dużo negatywnego ładunku emocjonalnego, którego on nie oczekiwał. Twój przyjaciel będzie się czuć z tym bardzo źle i z dużym prawdopodobieństwem nie posłucha się twoich porad. Może nawet się lekko podłamać i być bardziej zestresowanym następnym razem. O ile ten następny raz w ogóle nadejdzie. Dobra, ale w tej sytuacji to jeszcze pół biedy, bo kolega oczekiwał twojej opinii. Wyobraź sobie, że podchodzisz do znajomego, który remontuje pokój. Wkłada w to całe serce, a ty dajesz mu takie uwagi, w takim stylu, że jedyne co on może pomyśleć, to to, że tego nawet Bob budowniczy nie będzie w stanie naprawić. Kolega na pewno nie będzie szczęśliwy, a nawet może być agresywny w twoim kierunku. No to teraz naturalnie pojawia się pytanie, jak ja mam tym ludziom zwrócić uwagę? Aby dobrze odpowiedzieć na to pytanie, to musisz zrozumieć jedną rzecz. Jeśli chcesz, żeby osoba wzięła twoją uwagę do serca, to musi być w pozytywnym nastroju. Powtórzmy to jeszcze raz, abyś dobrze zapamiętał. Jeśli chcesz, żeby osoba wzięła twoją uwagę do serca, to musi być w pozytywnym nastroju. Jak dajesz ludziom tylko negatywne informacje, to jedyne co robisz, to ich demotywujesz. Ludzie nie są w stanie efektywnie się uczyć, gdy czują się źle. Dlatego, aby zwrócić uwagę w subtelny sposób, to musisz przekazać tą informację w sposób pośredni. Jest na to technika i nazywa się ona kanapka. Choć ja bym ją nazwał raczej tabletka w kiełbasce, bo często gdy chciałem dać tabletkę swojemu psu, to pakowałem je w środek kiełbasy i piesek jadł tą tabletkę razem z tym mięsem. To o co chodzi w tej technice? O to, że najpierw daną osobę chwalisz, potem mówisz, co byś poprawił lub zrobił inaczej, a następnie znowu tą osobę chwalisz. Przejdźmy do przykładu naszego kolegi, który przeprowadził tą słabą prezentację. Nazwijmy go Kuba. Ogólnie fajna prezentacja.
Podobał mi się przykład, który dałeś na slajdzie dotyczącym rzeczy X. Dodatkowo wybrałeś fajną kolorystykę i super obrazki. Na pewno poprawiłbym kontakt z widownią, utrzymywałbym kontakt wzrokowy i bardziej bym gestykulował, zamiast trzymać te ręce w kieszeni. Ale ogólnie prezentacja była dobra. Pokazałeś, że znasz się na temacie jak mało kto. Takimi uwagami podniosłeś poziom pewności siebie swojego kolegi oraz powiedziałeś mu, co ma poprawić, aby było jeszcze lepiej. Kolega nie będzie obrażony, a nawet może być wdzięczny za dobrą opinię i wsparcie. Przejdźmy przez drugi przykład kolegi budowlańca. Nazwijmy go Michał. Michał, mega cię podziwiam za to, że odważyłeś się sam robić remont tego pokoju. Podoba mi się też wizja tego pokoju po remoncie. Powiedz mi, czy nie lepiej byłoby założyć te profile przy pomocy poziomicy? Wzrok może mylić i czasem coś, co wydaje się nam proste, wcale takie proste nie jest. Swoją drogą fajny kolor farby wybraliście, taki nowoczesny. Oczywiście może i to nie jest odzwierciedlenie najczystszej prawdy, ale w zamian dajesz im dawkę motywacji i radę, którą ci ludzie są w stanie przyjąć i wdrożyć w życie. Możesz to wykorzystać w każdej sytuacji, gdy musisz z kimś ciężko porozmawiać. Możesz nawet to wykorzystać w sprzedaży, mówiąc wadę produktu pomiędzy jego największymi zaletami. Kolejna technika, która jest super w momencie, gdy chcesz z kimś poważnie porozmawiać, to poproszenie kogoś o pomoc przy małym zadaniu, które odwróci jego uwagę i sprawi, że rozmówca opuści swoją gardę w rozmowie. Przykładowo, zamiast poprosić swojego pracownika o pójście do twojego gabinetu na poważną rozmowę, to prosisz go o to, aby pomógł ci ponosić pudła i podczas ich przenoszenia zagadujesz w sprawie, której chciałeś pogadać. Podobną zagrywkę można zrobić ze swoimi dziećmi, prosząc ich o pomoc przy na przykład pracy w domu czy przygotowaniu. W sytuacji, gdy powiesz wprost, o co ci chodzi, to możesz natrafić na kłótnię lub opór, który bardzo ciężko będzie załagodzić. Ale już gdy natrafiłeś na taką sytuację, to nie stresuj się, bo można z tym sobie poradzić. Jest na to metoda W H O N T, o której mówię w wideo, jak być lubianym przez innych. Link do wideo wrzucam na ekran po prawej stronie.